Orędzie Jezusa przekazane do Luz de Maria de Bonilla dwunastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umiłowane dzieci, kocham was odwieczną miłością. Przychodzę, szukając każdego z moich dzieci. Nie chcę, żeby się zatraciły. Musicie kroczyć ku wolności, ażeby dusza dążyła do mojego domu, a nie ku temu, co jest grzeszne. W tym czasie ludzie nie dążą do mego domu. Zamiast tego szukają zaspokojenia w tym, co światowe, w najniższych instynktach, w kaprysach ciała, w szukaniu tego, co nieznane i w tym, co może dać wam władzę nad braćmi. W tym celu wchodzicie w to wszystko, co jest skażone przez diabła. Dzieci, chcecie widzieć dalej niż człowiek może i zaczynacie szukać mocy, które ostatecznie daje wam diabeł, po to, żebyście byli skupieni na nim i na jego złu, wywołując w was ciężkie szkody duchowe. Dzieci najukochańsze, tym, czego potrzebujecie, jest nawrócenie. Nie potrzebujecie dat ani tajemnych mocy, by przeżyć. Tym, czego potrzebujecie, jest nawrócenie. A tego nie da się uzyskać w jednej chwili, lecz trzeba o nie walczyć aż do ostatniego tchu. To, co przybliża się do całej ludzkości, jest tak silne i tak zróżnicowane, że tylko chodzenie w nawróceniu da wam siłę konieczną do tego, żebyście szli dalej z wiarą i tak pozyskali wsparcie mego domu. Choroby, które wychodzą na jaw, są różnorodne i zaraźliwe, przez co znów doświadczycie minionych chwil. Kiedy domy przestały być miejscami spotkania i wspólnego życia, a stały się miejscami pracy. Katastrofy naturalne pozostają wciąż wielkim biczem dla ludów. Pojawią się nowe i nigdy wcześniej niewidziane sposoby, na które wiatr będzie w kilka chwil niszczył całe narody.
Woda zacznie wytryskać z ziemi w jednej chwili i bez ustanku. Ziemia będzie płonąć, tak jakby ogień spadał z nieba. Są to kluczowe chwile wywołane przez to, co przepowiedziano. Od tego dnia żyjecie w czasach, w których następuje nieoczekiwane. Umiłowani moi, będziecie doświadczać tego, co nieoczekiwane. Trwajcie w czujności, jako że nie tylko przez słońce komunikacja będzie zakłócana, lecz też z powodu wojny technologicznej, w jakiej żyjecie. Będą paraliżować gospodarkę różnych krajów. Moje dzieci będą przez to mocno doświadczane. Nie będzie żadnego ruchu w miejscach kluczowych dla gospodarki narodów. Mój Kościół cierpi, cierpi i jest pogrążony w zamęcie, aż nie będzie już w stanie rozróżniać między tym, co jest sprzeczne z wiarą, a tym, co jest naprawdę moje. Zmiany nie każą na siebie czekać. Są tak subtelne, że przejdą niezauważone przez większość. Moje prawo jest jedno i nie podlega ludziom. Moje prawo jest niezmienne. Zachowujcie wewnętrzny pokój. Odwiedzajcie mnie, adorujcie mnie, przyjmujcie mnie, poznawajcie mnie. Po to, żebyście mogli odróżniać to, co jest moje, od tego, co nie jest moje. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, aby wiara w was wzrastała. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Trwajcie na właściwej drodze. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, żebyście rozpoznali mojego anioła pokoju. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Księżyc wkrótce się zaciemni i wpłynie na ludzkość. Umiłowane dzieci, wojna jest produktem ludzkiego egoizmu. Przygotujcie się na to przykre wydarzenie. Miejcie pewność, że nie pozwolę, by człowiek zniszczył ziemię. Każdy z was będzie musiał zrobić rachunek sumienia i sami siebie osądzicie. Dlatego wzywam was do duchowego przygotowania się, bowiem ostrzeżenie jest blisko.
Wytrwajcie na mej drodze, bądźcie samą moją miłością. Czas nadszedł. Kocham was, błogosławię, ochraniam z odwieczną miłością. Niech moje błogosławieństwo będzie w każdym z was tym, czego każdy z was w tej chwili potrzebuje, by iść naprzód, nie tracąc wiary. Błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech mój pokój będzie w każdym z was znakiem, że ja mieszkam w moich dzieciach. Wasz Jezus. Komentarz Luz de Maria. Bracia, nasz Pan chce, żebyśmy trwali w gotowości, nade wszystko duchowej. Widzimy, że zarówno wojna, jak i niektóre choroby są wytworzone przez człowieka. Wszystko w tym celu, by wygrać tę wojnę między mocarstwami za pomocą supremacji technologicznej. Bracia, abyśmy wytrwali mocniej w wierze, prosi się nas o osobistą i ciągłą pracę nad nawróceniem, by uniknąć zamętu i nie wpaść w ręce nieprzyjaciół. Trwajmy w bratniej miłości i oddawajmy chwałę Bogu na wieki wieków. Amen.